Patrzcie, jaka to jest cholerna aktywność.
Znowu. Mm.
Normalnie jakby ktoś chodził po tych cholernych schodach.
No, dobra.
Siemano, witamy was w kolejnym odcinku.
Cześć.
Dzisiaj wybraliśmy się do lasu, ale nie jest to zwykły las. Aktualnie znajdujemy się w lesie w Głubczycach, dokładnie las Marysieńka. I przybyliśmy tutaj, aby sprawdzić legendę. Tak, dokładnie słyszycie legendę. Jakiś czas temu było głośno o staruszce, która grasuje właśnie w polskich lasach. Ja wiem, że to jest trochę śmiesznie brzmi, ale było o tym dość głośno.
No.
No i właśnie mniej, <clears throat> między innymi widywano ją tutaj w tym lesie, ale dodatkowo w tym lesie znajduje się również stacja kolejowa, która jest aktualnie nieczynna. Być może uda nam się dostać do środka. No i sprawdzimy ogólnie aktywność tego miejsca i zobaczymy, może nas tutaj coś zaskoczy, może spotkamy tą słynną babcię z tym wózkiem, chociaż ja osobiście bym tego nie chciał tutaj spotkać. E, czekaj, czekaj.
Ale...
No Paweł, możesz coś dodać, Paweł, no?
Nie no.
Żeby tak nie było, że ja ino gadam i gadam, bo...
Nie no, Dawid już w sumie chyba wszystko powiedział, no ja myślę też, że jakaś tu będzie aktywność, że coś będzie ciekawego, a jak mówi, no może spotkamy tę babcię. Nie wiem, co byśmy wtedy zrobili, nie?
Lepiej nie.
<laughs> Zobaczymy, no.
Nie wiem, zobaczymy, no. Dobra, to zapraszamy was do oglądania.
Dobra, idziemy.
<laughs> O, już mamy tą stację kolejową opuszczoną. E, Paweł, ty masz K dwa wyciągniętą? Uff, ale zimno się zrobiło. O! A to nowość. A to jest bardzo duża nowość, bo te drzwi, one były zamknięte ostatnio. Ty, to było zamknięte tutaj ostatnio, ta stacja.
Tak. No, ktoś to pewnie rozwalił.
No i mamy okazję wejść tutaj.
No dobra, jest tu ktoś? Tu był jakiś jezioro niedaleko.
Wydaje mi się, że tutaj musiały być też jakieś mieszkania.
Mm.
Z czasem przerobione.
Tak, tak, bo oni to później jak te stacje kolejowe po prostu mm, przestały pełnić swoją e, funkcję celowe, to oni byli na mieszkania.
No to jeszcze mamy kibel. Ej, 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 ej. Aktywność. Aktywność miałem. Przed chwilą. Tak jakby to za wami poszło.
To przemieszczę to gdzieś.
No miałem na K dwa, cholera.
Mm.
Czekaj. Nie no, prądu, no przecież nie ma prądu. No teraz tego nie ma.
Nie, no prądu nie ma.
Dziwne. Nie ma prądu.
Nie, albo to nie działa jeszcze pewnie. Elektryczne.
No, nie ma tu nic.
O, jakby się musiał otworzyć element elektryczny.
Żeby było wiadomo.
Nie.
Ale takie stacje też klimat mają. O. No, tu, tu już podłoga miękka.
Znaczy, nie, bo tam gdzie beton pod tym, wiesz, ale to no tak dziwnie, nie?
Tak dziwnie, no ale to...
Dziwnie jakoś tak by się to uginało generalnie. A tu już widzimy, trzeba uważać, bo tu jest...
Patrz, no. Patrz, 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 patrz.
Miałeś?
No.
To jest niemożliwe.
No gdyby to było coś tutaj od tej...
Jest, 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 jest.
Mówię ci, są takie skoki.
Było, było, było. Jest, zobacz, zobacz. Zobacz.
No i czemu ja nie mam?
Chodź, chodź koło mamy.
No, widzisz?
Znikło.
Taka niepozorna stacja kolejowa, a...
No. Jest. Nie ma. Jest.
Czyli jest tutaj ktoś z nami. Co, robimy sesję jakąś? Dziwne, nie?
No.
I to widziałeś, jak to mocno...
O, znowu.
No.
Ale to pod jakimś kątem, jak to widzisz?
Dobra.
No to ma.
Ale przed chwilą tak miałem, to tak normalnie było.
No właśnie, o, czekaj. O, teraz zaś widzisz?
Dobra.
O, o, patrz.
Widzimy, że tutaj jesteś z nami. Przychodzimy w pokoju do ciebie. Nie obawiaj się nas, nie uciekaj. Chcielibyśmy wiedzieć, co robisz w tym miejscu. Dlaczego nadal tutaj jesteś? Możesz nam coś powiedzieć?
Czy ktoś ci zrobił krzywdę w tym miejscu? Jeżeli chcesz z nami porozmawiać, to powiedz coś do nas lub zbliż się do nas, żebyśmy to widzieli. Zobaczymy to wtedy na tych urządzeniach, które mamy ze sobą. Już kolejny raz powtarzam, nie obawiaj się nas. Jeżeli się nagrałeś, to dziękujemy ci bardzo. Koniec sesji.
Teraz nic nie ma.
Ale patrz, wejdziesz i takie już od razu takie jazdy się dzieją, nie?
No.
Zaraz posłuchamy. Widzimy, że tutaj jesteś z nami. Przychodzimy w pokoju do ciebie. Nie obawiaj się nas, nie uciekaj. Chcielibyśmy wiedzieć, co robisz w tym miejscu. Dlaczego nadal tutaj jesteś? Możesz nam coś powiedzieć?
Diabeł.
Czy ktoś ci zrobił krzywdę w tym miejscu? Jeżeli chcesz z nami porozmawiać, to powiedz coś do nas lub zbliż się do nas, żebyśmy to widzieli. Zobaczymy to wtedy na tych urządzeniach, które mamy ze sobą. Już kolejny raz powtarzam, nie obawiaj się nas. Jest coś.
Coś było.
Jeżeli się nagrałeś, to dziękujemy ci bardzo. Koniec sesji.
Takie stuki są jakby.
Mm.
Jak czy jakby ktoś pukał coś, taki, taki puk, no też chyba kilka razy.
Pukał coś, jakby tak puk, puk.
O, znowu. Znowu było.
Nie wiem, ale już się zaczyna robić grubo.
Znowu było. Mik, mik. I jak ruszą czasami tak, widzisz, teraz nic nie ma.
Mm.
O, jest teraz.
No.
Ale to nie powinno działać tak na takie.
Ale nie wiem, bo myśleliśmy, widziałeś jak to...
O, zobacz, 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 zobacz.
Żeby nie było, że ja to wciskam, nie? Ja tak trzymam.
Nie, nie, no to tak trzymimy. To już nie wciskam przecież.
No to, to już tragedia.
To jest na miarę ta podłoga.
A fest zarwana?
No wiesz, tego nie widać tak, nie? Bo widzisz, to jest mokre całe.
No to no, mokre to może
To jest całe mokre.
Czekajcie, ja to pokażę do kamery, żeby to...
I to możesz tu spać, nie?
To może rozpaść. No.
Ale to od drugiej strony to nie wyglądało za dobrze.
Mm. No tam na bank nie będziemy wchodzić, tu już jest pognite. Widocznie dach przecieka.
Miliony.
Puste pomieszczenia. O, i znowu.
Masz?
No, no. Patrzcie, widzicie?
Mm.
Widzicie to?
Aktywność.
Jest tutaj coś mega, mega jest tutaj aktywność.
No, jest sporo. No.
I t- mm, przestało. Chodzisz za nami? Podejdź jeszcze raz do tego urządzenia, które mam w ręce. Lub do mnie podejdź. Nie uciekaj.
Takie. Tu jest.
Przed chwilą to widzieliśmy, że tutaj przychodzisz. Nie wiem, czy chodzisz za nami, czy po prostu sprawdzasz, co się dzieje. Ale widzimy, że tutaj gdzieś jesteś. No była aktywność.
Mm.
Bardzo aktywność była duża.
dziewięćdziesiąty trzeci rok tam była gazeta.
Ta?
Mhm.
A to nie aż taka stara.
No, to na pewno działało, bo to było upadku e, komuny, to na pewno jeszcze przez jakiś czas działało, nie?
Ja się urodziłem.
Niestety.
Nie, nie spodziewałem się po tym miejscu jakiejkolwiek aktywności, ale być może, tak jak mówiłem, były tutaj mieszkania. Co? Coś słyszałeś?
Mhm.
Co?
Taki tu, tu, tu. Albo się może wydawało. Nie, na pewno nie my byliśmy, a może mi się wydawało. S C I V P opuszczony dworzec. Jeżeli jesteś tutaj z nami, a widzimy, że jesteś, że chodzisz za nami, przemów do tego urządzenia. Przemów, żebyśmy cię usłyszeli.
Z przodu jesteś?
Jesteś z przodu? Jeżeli jeszcze z przodu, podejdź do tego urządzenia z zieloną lampką. Podejdź jeszcze raz. Widzieliśmy, że wcześniej chodziłeś. Jeżeli się nagrałeś niekiedy. No to jest jakby ktoś usłyszał kogoś, ale nie wiem, jak mi się wydaje. S C I V P opuszczony dworzec. Jeżeli jesteś tutaj z nami, a widzimy, że jesteś, że chodzisz za nami, przemów do tego urządzenia. Przemów, żebyśmy cię usłyszeli.
Z przodu jesteś?
Jesteś z przodu? Jeżeli jeszcze z przodu, podejdź do tego urządzenia z zieloną lampką. Podejdź jeszcze raz. Widzieliśmy, że wcześniej chodziłeś.
Taki tyk, tyk, taki coś, coś, tak, coś, coś takiego, coś takiego jak ktoś by miał, tylko że słabsze, minimalne.
Coś jakieś tam, jakieś zakłócenia są.
U, u tego Dawida to było bardziej słychać, bo też może ten mikrofon jest czulszy tam. Jeżeli... Zostaw to. Zostaw to, nie zostawię tego, podejdź tutaj. Stań przed nami. Wejdź po tych schodach do góry. O, o, zobacz. O, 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 o.
Kole!
Aleście mnie wy...
Patrz, zobacz.
Co to?
Kabel. Słyszałeś to? O.
Patrz.
Mm, nieźle.
Widać to?
Nieźle.
No i teraz patrzcie, patrzcie, jaka to jest cholerna aktywność.
I znowu. Mm.
Makabra.
Widzę, że podszedłeś. Ja...
Dlaczego się nie chce ujawnić? No i...
Jak masz na imię? Odpowiedz, jak masz na imię?
Podaj nam swoje imię. Nie bój się, nic złego ci nie grozi.
Nieźle.
A może to my mamy się bać? Nie no.
Jak masz na imię?
A jaka, gdzie jest ten dyktafon?
Kim jesteś?
Ale widać, że to chodzi. To nie, to nie jest...
Tak, kim jesteś? Znowu, znowu. Mm.
Jesteś tą babcią?
Bo to babcia.
Hmm. Nagrywa. Nie wiadomo, co to jest, ale...
Czy nie znalazłem się na razie nie.
Powiesz nam, kim jesteś lub czym jesteś. Widzimy, że tutaj się przechadzasz. Przy nas. Chcemy wiedzieć, z kim lub z czym mamy do czynienia. My się przed tobą nie ukrywamy. I oczekujemy tego samego z twojej strony. Powiedz nam coś. Dlaczego tutaj jesteś? Czy mógłbyś nam się jakoś zamanifestować inaczej niż na K dwa? Czy mógłbyś czymś rzucić albo, no nie wiem, cokolwiek, wydać jakiś hałas? Słyszałeś? Słyszałeś to? Tak jakby coś po schodach.
Bransoletka utonął.
To no.
Bransoletka utonął. A przedtem było też o coś z wodą było, jakby to byli za pierwszym razem.
Ciekawe.
Dobra, jeżeli się nagrałeś, to dziękujemy ci bardzo. Koniec sesji.
A ty znacie historię tu?
Nie, ale
Hmm.
Za pa, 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 pa.
cały czas na mojej. Cały czas na mojej, widzisz? A u Dawida nic.
Ja pikole.
Czekajcie, odsłuchamy.
No.
Powiesz nam, kim jesteś lub czym jesteś. Widzimy, że tutaj się przechadzasz przy nas.
O, jest. Mhm, dobra.
Chcemy wiedzieć, z kim lub z czym mamy do czynienia. My się przed tobą nie ukrywamy i oczekujemy tego samego z twojej strony. Powiedz nam coś.
Tak.
Dlaczego tutaj jesteś?
Obyś.
No, no.
Czy mógłbyś nam się jakoś zamanifestować inaczej niż na K dwa? Czy mógłbyś czymś rzucić albo, no nie wiem, cokolwiek, wydać jakiś hałas?
Słyszałeś to?
No, no ja ci mówię, że
No.
Patrz, patrz,
coś chodzi po
O,
patrz, patrz,
schodach.
o, jasny, patrz, patrz, patrz.
patrz.
Patrz, na niego jest, a na...
A na twojej nie ma. To do ciebie się przyczepiło.
Nie gadaj, że...
<laughs> Zobacz.
Ej, ale ja to słyszałem na...
Zobacz, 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 do czerwonego bije. Było to słychać, było, nagrało się to, jakby ktoś łaził.
Dobra, jeżeli się nagrałeś, to dziękujemy ci bardzo.
Nagrało się to, potem mi to poślesz oryginał.
Normalnie jakby ktoś chodził po tych
No.
Obejrz,
cholernych schodach, nie?
No.
obejrz, cały czas.
No. Szczerze, to spróbuję.
To może Paweł zejdźmy niżej albo coś.
Niżej idziemy, no. No nie wiem, czy to emocje, ale już mam takie odczucie. Dziwne.
Masz mam ciary.
Dobra, cicho tutaj. Sesja E V P. Widzimy, że jesteś tutaj z nami. Podchodzisz do nas na komendę. Podejdź jeszcze raz. Zaświeć jeszcze raz do czerwonego i przemów do nas. Przemów, rzuć czymś. Kim jesteś? Powiedz nam swoje imię. Kim jesteś? Że się nagrałeś, dziękuję. Słyszałeś to?
Coś było, nie?
Czym jakieś stuki srania.
Sesja E V P. Widzimy, że jesteś tutaj z nami. Podchodzisz do nas na komendę.
Patrz.
Podejdź jeszcze raz. Zaświeć jeszcze raz do czerwonego i przemów do nas. Przemów, rzuć czymś. Kim jesteś? Powiedz nam swoje imię. Kim jesteś?
Patrz. Nie, dziwne to jest wszystko tutaj.
No. O!
Te skoki są takie dziwne.
Mm.
To tu jest?
Ciekawe, nie?
Obrazek święty.
Obrazek święty.
Czekaj, jeszcze tu skanowanie załączam, bo tu jeszcze nie skanowałem. Nic na S L S-ie.
Ja nie wiem, jak to inaczej teraz. Dobra, mamy aktywność, bo to nie można temu zaprzeczyć, że tu jest aktywność, ale teraz jak do tego dalej podejść, bo my robimy sesję na dyktafonach, tak raczej coś tam puka, ale nic takiego.
Mm. Jak to ugryźć? Tak, coś tam jest na tym dychu.
Czekaj, a może jeszcze z siatką coś zrobimy.
Może jeszcze S L S.
Jeżeli jesteś tutaj z nami, to stań przed nami lub przejdź przed, przed nami, bo widzimy, że tu jesteś. Czy możesz przejść? Podejdź tutaj. Pokażesz nam się?
Nina. Szatański.
Stań przed nami. Wiemy, że tutaj jesteś. Czy możesz to zrobić? Patrzę, czy się coś nie załamuje jakieś.
Światełko. Mhm.
Te, ale nic na razie nie widzę. Chyba że kamera to inaczej uchwyci, bo moje oko jakoś świruje tutaj przy tej...
No, ja mam też jeszcze S L S-a załączonego, jakby tak.
Stań przed nami! Jeżeli nas się nie obawiasz, to stań przed nami. A jeżeli się obawiasz, to nie masz czego, bo nie przychodzimy w złych zamiarach. Mm. Myślę, że to...
Kult.
Kult szatański.
Ja pierdzielę.
Nina. No, ciekawe te odpowiedzi.
Ale patrz, jak tu sypie. Tam nic nie było.
Jest dużo, a tam nic nie było. Myśmy byli na, na poprzednim obiekcie. No to mało było. Na początku trochę.
Nic, ani na K dwa, nic, a tutaj wszystko naraz. Wszystko...
No, wszystko naraz, no.
Wszystko ławimy, nie? Fajnie.
O, jest, jest, zobacz.
Chociaż no dobra.
Nie no, lampa jest włączona. Jesteś kobietą?
Tu coś musiało się wydarzyć chyba, albo...
Odpowiedz tak lub nie. Jesteś kobietą? Co tutaj robisz?
Ty.
O. Schodzimy niżej.
Tu się coś stało.
W piwnicy?
Nie.
On bardziej sugeruje się wyższymi piętrami, aniżeli piwnicą.
Tak mało. Zobacz, takie.
Ale tu jakieś materace chyba ktoś zrzucił. Drzewo jakby, kurde. Jakieś rurki.
Tutaj. Nie, to jest tutaj tak, to się zobaczyć.
Co to jest tutaj? Jakaś butla.
Nie wiem, jakieś buta tam było. To nie ma nic, widzisz. Nie, to może na górze widzisz. Zmarłaś co, przez utonięcie?
Ale w jakim sposób? Może w wannie się utopiła?
No albo wiesz, mogła ta dusza tu przyjść skądś, nie? Tam była rzeka niedaleko, nie? My przyjeżdżali koło tej, tego jeziora czy czegoś tam.
Ja. Może się utopiło tam.
Może się utopiła i te dusze tutaj przyszły, wiesz?
Ale może tutaj miałeś kibel, nie? Tu mieszkania były.
Albo się tu ktoś utopił.
Znaczy tu był akurat prysznic, no ale dobra.
Też nic właśnie, no. Znowu chyba było. U, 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 na, na tej naszej najwięcej jest. K dwójce jakoś dziwnie.
Co się przyczepiło, Robert, do ciebie?
Nie, Robert, od ciebie.
Ja teraz myślę, jakby jeszcze tu mogliśmy z tym popracować, nie?
Nie.
Mi się wydaje, że było znowu.
Aha, to, to jest ten. Dobra.
I co jeszcze masz?
Dobra, ja teraz tu przejdę jeszcze tak z S L S-em na szybko.
Kupuję do dania, wiesz, tego pola elektromagnetycznego, wiesz, i przemienię to na głos.
Mhm.
Na takiej zasadzie, ale nie wiem, czy to działa szum. Nie, to tak musi być internet, nie wiem, bo tu chodzi o tę antenę Wi-Fi chyba. Jak się nazywasz? Nina, czy to ty? Słyszymy wasze głosy, widzimy, że byliście tutaj. Jest was dużo, dużo więcej? Ile was
Staniesz przede mną? Czy mogłabyś albo mógłbyś to zrobić?
Ile was tutaj jest?
Czy mogłabyś stanąć przed nami? Nie obawiaj się nas. Stań przed nami, wiemy, że tutaj jesteś.
Co się tutaj wydarzyło? Pokaż nam się.
No, mama z
Idziemy zobaczyć na zewnątrz?
Na zewnątrz, na zewnątrz.
Ale mnie łeb zaczął boleć strasznie.
Jeszcze jakieś widoki są.
No.
To jest lampa, jak mocno słaba lampa.
Nie wiem, czy coś tu widać, ale budynek jest mega klimatyczny, znajduje się w tym lesie, nie? Ta stacja. To są jakieś kurniki, czy co?
To jest część, to my nie byli.
Co?
To.
No my nie byliśmy chyba w tej drugiej, chociaż?
Jestem w bólu. Jesteś w bólu? Co ci się stało? Jak zmarłaś? Nie wiem, przez połknięcie może, nie wiem, nie powiedziałem. Nie potrafisz odejść z tego świata?
Ale tu nisko.
Ale tu jest, zobacz, jakie rzeczy.
Co jest?
Jakie rzeczy.
Gdzie ty, Paweł, jesteś?
Tutaj jakieś otwory. Takie jakieś boki
Kur.
No, stary.
Patrz na to. O.
Oni są?
Nieźle.
No.
Patrz, wszystko.
Konfitury.
Ile tego tu jest?
No, tu jest nowy gol do koloru, to był szkielet.
Takie.
Będzie nie.
Zobacz.
O, a z czego to jest szkielet?
Aha.
Nie wiadomo. Jakiś taki długi.
Jakiegoś zwierzęcia.